Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam przede wszystkim wszystkie zodiakalne lewki, lwiątka i lwice. Te oczywiście, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również te lewki, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne lewki, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od szesnastego do dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, co tam ciekawego u Was w tym tygodniu, jakie energie do Was idą i na co uważać. To co? Zaczynamy. <laughs> Ok, ja już tasuję karty i oczywiście tradycyjnie powtarzam Wam to jak mantrę, że jest to czytanie ogólne, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Ok, zaglądamy, co już tam u Was, lewki, w tym tygodniu. Dobra. <clears throat> Wyzwanie dla lwów na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach. Mhm. Co ciekawego w miłości. Mhm. I karta rada. Mhm. No lewki, lewki. Mhm. No ostatnio to Wy mnie nie zawodzicie w ogóle. Macie bardzo intrygujące czytania i to również dosyć, dosyć intrygujące. Dobra, kochani, zaczynamy. Wezwanie, wyzwanie <laughs> dla lwów na ten tydzień. Z czym trzeba się będzie zmierzyć? Mm, jakie energie Wy tutaj wskrzeszać z siebie, żeby sobie z tym poradzić? Kochani, mamy tutaj szóstkę mieczy. Mm, lewki, to jest taka karta, na którą zawsze jak ja na nią patrzę, zawsze jak ona mi się pojawia w rozkładach, prawda, ten takie, takie uczucie, wiecie, takiego troszkę takiej melancholii, troszkę takiego smutku, żalu, a zarazem takiej nadziei, nie? Kwitnącej takiej nadziei gdzieś tam tlącej się w sercu głęboko. Taki, wiecie, to jest taki koktajl dwóch sprzecznych ze sobą emocji, prawda? Czyli tęsknoty i radości jednocześnie, więc mam wrażenie, że lew w tym tygodniu będzie musiał właśnie ten koktajl wypić, kochani. I wiecie, to jest karta zmian, które do Was idą. Zmian, które, no, które niektóre są nieuniknione, niektóre da się uniknąć, niektóre e, trzeba przyspieszyć, a niektóre z kolei po prostu wypłakać, tak? Więc tutaj, tutaj do Was takie wyzwanie, kochani. Jakieś, jakieś zmiany. Mhm. I z tymi zmianami lew, e, niektórzy z Was będą sobie musieli poradzić, ale jakie to są zmiany? Czy właśnie te, które są konieczne lub niekonieczne, lub o które trzeba zawalczyć, żeby do nich nie doszło, no to Wy sobie musicie już sami zweryfikować, jak to, jak to będzie u Was wyglądało. Mhm. Być może coś trzeba będzie odżałować, być może, być może nie, być może właśnie coś zostawiacie za sobą po to, żeby stworzyć coś nowego. Ten tydzień taki, wiecie, nie tkwi w miejscu, Potrzeba zmian, pomimo tego, że czegoś Ci szkoda za sobą zostawić. Takie dosyć nietypowe wyzwanie. Takie wiecie, to jest też taka rada, idźcie ostrożnie, zmieniajcie ostrożnie swoje życie, ale zróbcie to powoli, nie przyspieszajcie niektórych e, sytuacji. Także taka, takie wyzwanie dla Was. I dobra, kochani, mm, praca. Ech, właśnie, praca. Kochani, kochani, e, tu są jakieś ograniczenia. Pojawiają się jakieś ograniczenia w pracy w tym tygodniu. Hmm. Być może pojawiają się w miejscu pracy jakieś, wiecie, zmiany, mm, które dosłownie, dosłownie nakładają na Was jakieś takie ograniczenia, nie? Nie wiem, być może niż, niższa jakaś stawka godzinowa się u niektórych z Was pojawia, mm, jakaś zmiana w umowie się jakieś pojawiają, prawda? Nie wiem, być może jakiś kontrolujący szef, menadżer. Um, no tak troszkę ciasno się zrobi u niektórych z Was w pracy. Mhm. Być może dla niektórych z Was ta praca, którą wykonujecie, no to to jest taka praca pozbawiona perspektyw, nie? Że tkwicie w miejscu, nic się tutaj nie dzieje, nie mam szansu na awans, nie mam szansu na podwyżkę, nie mam szans na, na rozwój, na taki samorozwój i tkwię tutaj i co ja tu robię? Takie pytanie, prawda? Się pojawia u niektórych. To jest jakaś praca, która ogranicza um, może już nie tyle wolność człowieka, co ogranicza rozwój tego człowieka, tak? Coś tutaj blokuje mnie. Blokuje lewki, także taka dosyć yy, trudna energia, jeśli chodzi o pracę. Zobaczmy sobie, co? Zobaczmy sobie, o co tutaj może chodzić. No, zobaczmy. Mhm. <clears throat> Mhm, dobra, kochani, z jednej strony może tutaj być faktycznie ten monitorujący menadżer, szef lub taki ktoś przełożony, kto jest nad Wami i tutaj patrzy Wam na ręce. To jest ciekawostka, bo wiecie co, w tym tygodniu nie jeden znak, niemal wszystkie chyba, mają w tym tygodniu właśnie takie informacje, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, że ktoś monitoruje, ktoś sprawdza, ktoś kontroluje i tutaj ciągle coś takiego mi się pojawia. Bardzo specyficzny tydzień, jeśli chodzi o pracę, naprawdę, no jakiś taki klimat w tej pracy w tym tygodniu nieciekawy, wzmożone kontrole. <laughs> Ale wiecie co, tak jak mówiłam, może być jakiś kontrolujący menedżer, ale wiecie co, ja tutaj mam wrażenie, internet, wiecie, pojawił mi się internet i być może, kochani, nie wiem, pada jakiś system w pracy, prawda? Wiadomo, dzisiaj bez tych komputerów, bez internetów, no to niewiele w pracy zdziałamy, czasami nawet trzeba zamykać niektóre przedsiębiorstwa, dopóki tam programista nie przyjedzie i nie naprawi tych błędów, więc być może gdzieś w miejscu pracy u niektórych z Was pojawiają się tego typu um, problemy. Może ktoś gdzieś jest na jakimś wyjeździe i no, ma tą pracę zdalną przez internet, brakuje internetu i nie, nie ma możliwości wykonać tego, prawda, zadania, które jest powierzone. Bardzo możliwe, że taka sytuacja tutaj się pojawia. Lub nie wiem, no nie wiem, jakiś błąd w systemie się pojawia, nie? I trzeba e, tutaj Poczekać, aż tutaj przyjedzie jakiś spec od tego. Ewentualnie wprowadzać, macie wprowadzony właśnie w miejscu pracy jakiś nowy system, kochani, jaki internetowy, ten program taki. No i to jest tak skomplikowane, prawda, że Wy nie wiecie, jak się po tym poruszać, <laughs> nie wiecie, jak w ogóle pracować, na nowo musicie się tego uczyć. uczyć. Także to są takie, kochani, informacje. No tak, tak może być, jak najbardziej. Ale wiecie co, dla niektórych z Was mam takie uczucie, w tym tygodniu przychodzi takich dużo, bo to nie jedna, mam wrażenie, kilka takich niespodziewanych, dosyć ciekawych, atrakcyjnych ofert nowe, nowego zatrudnienia, nowej pracy. I one są na tyle atrakcyjne, na tyle ciekawe, że Wy macie wrażenie, że to miejsce pracy, do, do którym do tej pory pracowaliście, robi się właśnie takie nieciekawe, nieatrakcyjne, niefajne. Tu jest nuda, ja się tutaj duszę, ale tutaj trzeba podjąć szybko decyzję, szybko zareagować na te propozycje. No i tutaj takie troszkę właśnie, i tutaj te zmiany, których się boicie, tak? Że tu troszkę szkoda, bo ja już w tej pracy pracuję jakiś czas, znam tutaj ludzi, mam kolegów, koleżanki, a tutaj idą takie zmiany, więc muszę tutaj mocno się nad tym zastanowić. Więc nie lada wyzwanie dla Was, lwy, jeśli chodzi o pracę. <laughs> Także tutaj trzymam kciuki. I dobrze, żeby nie przedłużać, kochani, e, miłość. No, no i w miłości kolejna karta, która też dosyć jest trudną kartą, jeśli chodzi o miłość, bo kochani, siódemka mieczy to jest karta, wiecie, um, hmm, oszustów, <laughs> kradziei takich, tak? Więc może ktoś tu Wam będzie próbował podkraść Waszą drugą połówkę, partnera, partnerkę z jednej strony. Może tutaj partner Was troszeczkę tak okłamywać, może coś tam taić jakieś informacje przed Wami. Ja już tutaj nie mówię, że od razu zdrada, nie, Wy się tutaj od razu nie przerażajcie, chociaż to też wchodzi tutaj w grę, ale zaraz sobie tutaj dopowiemy oczywiście, bo to jest taka jednak energia, która wymaga podpowiedzi innych kart. Mm, takie wiecie, to może być po prostu, no ktoś czegoś nie mówi, bo nie chce Wam mówić. Może ma jakieś problemy, o których, którym nie chce Was tutaj, lub po prostu takie, wiecie, oddalanie się od siebie macie. Mm, takie trochę tu się zrobiło tak nieciekawie, nie? Mm, w związku próbujecie się sami, tak, takie przeplątanie się, przeplotanie się, Boże, jest nie to słowo, takie rozmowy, wiecie, że moje musi być na wierzchu. Lub po prostu no, gdzieś ktoś tam siedzi w kącie, partner, partnerka i o czymś nie mówi. Być może właśnie tutaj, że muszę z czegoś zrezygnować, a może ktoś chce, ko-, komuś się wypalają uczucia i ten ktoś chce już zastanawia się nad odejściem, nad tą zmianą, tak? Czy to wy, czy to właśnie ktoś, um, wasz partner, partnerka. No. Dla singli z kolei to jest taka informacja, wiecie, troszkę uważajcie podczas randkowania, podczas poznawania nowych ludzi, podczas um, wiecie, zawierania jakiejś znajomości, czy tu na pewno te mm, intencje tej osoby są do końca e, uczciwe, prawda? Może to być, kochani, ktoś z trygonu powietrza, może być to waga, bliźnięta, wodnik, jeśli macie, mm, ale nie musi, ale tu mam zaznaczone, więc mówię. Dobra, sprawdźmy sobie jednak tą miłość. Sprawdźmy sobie tutaj te kłamstewka, oszustwa i inne mm, podchody, nie do końca uczciwe, bo to jest troszeczkę granie nieczystymi kartami, kochani. To jest karta taka, no, przemądrzała, która hmm, lubi ostrzegać. Zobaczmy, przed czym ostrzega. Zobaczmy, kochani. Mhm. Mhm, dobra. No tak, single. Jeśli chodzi o właśnie o nowe poznane osoby, no to zwróćcie na tą osobę nowo poznaną uwagę, bo ta osoba no nie do końca jest wobec Was szczera. Może tutaj być może chcieć wykorzystać Was do własnych celów i, i po prostu i tyle. Zabawić się tak troszeczkę Waszym kosztem lub wykorzystać Wasze znajomości dla własnych celów. Tutaj troszeczkę uważajcie. Dla związków, kochani. Hmm. Wiecie co? Tak jak mówiłam, ktoś coś ukrywa, ktoś czegoś nie mówi. Jeśli macie dzieci, moi drodzy, to mam wrażenie, że ta wasza druga połówka, tak, po prostu, no, wasze dziecko coś przeskrobało. <laughs> Wasze dziecko coś przeskrobało i po prostu ta druga osoba broni tego dziecka. Także tutaj już troszeczkę możecie odetchnąć z ulgą. Ale wiecie, tu jest też taka informacja, niekomunikowanie potrzeb, brak szczerych rozmów, brak takiej szczerości w związku, więc w tym tygodniu no, troszeczkę możecie się od, może się troszkę ochłodzić, możecie się troszeczkę od siebie oddalić, więc troszeczkę tak, mam nadzieję, że wytrzymacie, wytrzymacie ten stan. Kochani, jeszcze dla singli, tak? Lub osób, które rozpoczynają jakieś nowe znajomości, zaczynacie się spotykać. Jeżeli spotykacie jakąś osobę, mam wrażenie, mam uczucie, że ta osoba może ukrywać, że ma dziecko jakieś, nie? Już z poprzedniego związku, więc na to zwróćcie uwagę. Dobra, kochani, i rada, i rada. No kochani, mm, wieża, nie? Ona radzi, żeby sobie po prostu darować niektóre czcze akrobacje o walkę o coś, no bo jeżeli coś ma się pierdyknąć, no to niech, niech pierdyknie, prawda? Z jednej strony, czyli to, co ma upaść w tym tygodniu, niech upada, to, co się ma rozlecieć, niech, niech się rozpada, tak? A to, czego się uda, można uniknąć, co czujecie, że da się uniknąć, jakichś tutaj strat lub odejścia z pracy lub, nie wiem, tutaj w tych związkach jakichś takich kłótni, sprzeczek, a wręcz nawet rozstań, kochani, nie przyspieszajcie tych sytuacji, nie popędzajcie w tym tygodniu. No wieża to jest taką, kochani, energią, która ona przychodzi sama wtedy, kiedy musi, kiedy, kiedy wszechświat wie, że najwyższa pora, żeby coś no dosłownie zrobiło rozpierduchę w waszym życiu. Więc no, bądźcie na to gotowi. Ale wiecie co, właśnie nie przyspieszajcie, tak tutaj z tą energią, to wasze wezwanie. To, co ma się zmienić, niech się zmienia, ale niech to będzie przemyślane, z ostrożnością najwyższą, a jednocześnie z pogodzeniem się z tym, że te zmiany muszą nastąpić. Także lewki, tak, taka informacja dla Was. I dobrze, zobaczmy jeszcze, co podpowiedzą Wam aniołki. Może tutaj roznamy sytuację troszkę. Bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś. Tak, lewki, widzicie? To, co już osiągnęliście. Cieszcie się z tego, co już osiągnęliście, bo to mm, daje Wam taki świetny bagaż na to, żeby wprowadzić te zmiany, tak? Żeby z tymi zmianami się pogodzić. Ten bagaż, który macie, tych osiągnięć swoich, czy to w pracy, czy w miłości, to będzie rokował na przyszłość, więc nie bójcie się tych zmian, pozwólcie się e, tym zmianom zadziać w tym tygodniu.
Bo są widocznie. Czasami te zmiany, te rozpierduchy są nam potrzebne. Są nam potrzebne. I drogie lewki, życzę Wam powodzenia. Niech ten tydzień będzie udany. Dacie radę, wierzę w Was, jak najbardziej, zawsze w Was, w was wierzę. Nie poddawajcie się i nie załamujcie przede wszystkim. Pamiętajcie, zmiany, zmiany są potrzebne, żeby nie tkwić w miejscu i po prostu no, nie zesztywnieć w tym konkretnym miejscu, tylko żeby się dalej rozwijać, rozwijać i pędzić naprzód. I tego Wam, lewki, życzę odwagi, siły do zmian i do tego, żeby uwierzyć w to, że te osiągnięcia, które już macie, to są właśnie Waszym takim bagażem, żeby iść do przodu. I tego Wam, kochani, życzę pięknego, wspaniałego tygodnia. Będzie pięknie. <laughs> Wierzę w Was, wierzę w Was. Pięknego, kochani, tygodnia. Niech się dzieje samo dobro. No i co? My widzimy się, słyszymy niebawem. Tymczasem żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!